Miejsce to jest adekwatne, które, które dzisiaj można było zdobyć, aczkolwiek jest to, tak, można powiedzieć, od Oskara Pfeiffera to wiadomo, co można się spodziewać. Cieszy mnie coraz bardziej regularna w tych zawodów i dobra postawa, nie tylko chodzi o punkty, ale też jazdę Oskara Eitnera Goloba. No a ten najmłodszy Krzyżanowski to dopiero się uczy i pokazał w kilku wyścigach, że przynajmniej dwóch, że, że ma papiery do jazdy, ale mówię, miał swoje zadania, w których, które wykonał w pewnych skali na, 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 na piątkę, w pewnych na trójkę, ale to jest właśnie o to chodzi, żeby w tych zawodach zdobywać jak najwięcej doświadczenia. Także wynik jest był ważny, ale przede wszystkim wartości szkoleniowe na tym ciekawym torze grudziądzkim są jeszcze ważniejsze, które tu można było zdobyć.
Po tych opadach deszczu ten tor był troszeczkę zbyt wymagający dla juniorów?
Ja nie wiem, jaka to była pogoda, czy to deszcz, czy nie, wymagający, no, no trudno mi powiedzieć.
Padało, no, no godzinę przed.
To tor jak tor, no, tor kryje swoje, ma swoją specyfikę i tor grudziądzki jest znany z tego, że no, czasami się nierówno odsypuje, ale to nie było jakichś takich diametralnych dziur, katarakt czy coś. To były... Nie przesadzajmy, no, jeżeli ktoś sobie z tym nie, nie radzi, a już ma troszeczkę stażu sportowego za sobą, no to powinien sobie zadać pytanie, co w tym miejscu robi. Ja się nie dziwię młodym chłopakom, którzy dopiero zdali licencję w ubiegłym czy w tym roku, no to może być pewne jakieś zaskoczenie, ale trzeba jeździć w każdych warunkach. Do tego jesteśmy, żeby tych chłopaków w jakiś sposób nastawić, że możesz tu takie, a inne warunki zastać i jechać na poziomie swoich możliwości, no ale tak, żeby nie tylko siebie cieszyć, ale i kibiców.
Zgubiłem optymalne przełożenia w trakcie zawodów po pierwszym wygranym biegu, gdzie ten tor był troszkę inny. Poszedłem w nie, to, w nie w tą stronę z ustawieniami i zgubiłem się w dwa wyścigi. Na ostatni wyścig wróciłem yy, z ustawieniami z pierwszego wyścigu. No i to zagrało, bo, bo naprawdę byłem bardzo szybki i, i fajnie mi się jechało na tym torze. Nie wybierało mi dziur i no szkoda tych, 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 tych jedynki i zera. No ale cóż, czegoś się nauczyłem.
Po tych opadach deszczu ten tor był troszeczkę wymagający, ale ty chyba wolisz taką bardziej, yy, powiedzmy, przyczepniejszą i nawierzchnię bardziej dziurawą.
No tak, w pierwszym biegu rzeczywiście ten tor był wymagający, przyczepny, troszkę ten deszcz go rozpuścił. No ja lubię, może no ciężko się jeździ, ale ja w Lublinie jestem wychowany, także lubię, lubię taką nawierzchnię i nawet jak zdobywam zero czy jeden punkt, to, to fajnie mi się na takim czymś jedzie i, i co, no i, i tyle.
A jak ogólnie czujesz się na grudziądzkim torze? Bo dopiero w tym sezonie dołączyłeś do drużyny G K M-u Grudziądz. Czy już yy, mniej więcej wiesz, o co chodzi na grudziądzkiej nawierzchni?
No tak, mniej więcej wiem, choć no teraz nie trenowałem trzy tygodnie w Grudziądzu i kurczę, właśnie zgubiłem gdzieś te ustawienia i, i żałuję, chociaż mam nadzieję, że teraz w piątek już będzie lepiej na Lidze Pomorskiej. Mm, no, za każdym razem jak przyjeżdżam do Grudziądza, to zastaję inną nawierzchnię, bo dzisiaj była inna, tak, na treningu jest przeważnie skała, w meczu ligowym jechałem raz, to też była skała, lecz ona troszkę inaczej się zachowywała, także no zawsze ta nawierzchnia jest troszkę inna, ale wiem już w którym, w którą stronę iść i mam nadzieję, że, że to będzie procentowało i będzie coraz lepiej to w moim wykonaniu wyglądało.
Myśmy jechali bez Szymona Woźniaka w tych zawodach, bo praktycznie awans mamy pewny i dlatego Szymon ze względu na dużą ilość startów zdecydował, że w tych zawodach nie będzie brał udziału. A jeżeli chodzi o Bietrackiego, Jóźwika, Grobelskiego i Trępałę, no to powiem dwóch pierwszych, no tak pojechało na czwórkę. Uważam, że tam po jednym biegu zepsuli, mogli po prostu ten swój czwarty start lepiej pojechać i zdobyć punkty. <clears throat> Się okazało, że niestety tutaj no, Bartek Bietracki przywiózł jedynkę w potyczce z Unibaxem. Karol Jóźwik został wykluczony. I mówię, ta dwójka na czwórkę, dwójka pozostała no niestety na jedynkę w takiej skali szkolnej, oceniając to.
Czy można powiedzieć, że w kontekście spotkań ligowych teraz para Woźniak-Bietracki jest chyba najbardziej optymalna?
Tak, tak jak widać było to do tej pory, no myślę, że tu jeszcze Karolowi trochę brakuje do, do takich właśnie potyczek konkretnych w zawodach ligowych i, i w młodzieżówce dzisiaj tu no, zaprezentował się w Grudziądzu na torze nieźle, ale liga to jest zupełnie inna bajka i, i, i po prostu na tą chwilę widać, że Bietracki zdecydowanie przewyższa Jóźwika i dostaje szansę Bietracki.
Nie jestem zadowolony ze swojego jednego motocykla, który no po prostu coś się stało z silnikiem i byłem zmuszony wziąć szybko drugi, drugi motor i no bo kolejne koszty, no jest ciężko z pieniędzmi i no występ fajny, ale no, no żałuję właśnie, że z tym motocyklem coś się stało.
W minioną niedzielę odnieśliście przekonujący, jakby nie mówić, triumf w Lublinie. Jakie wrażenia z tego meczu? Chyba jak najbardziej pozytywne, bo yy, na twoim koncie także pojawiła się jedna trójka z wyżej notowanymi rywalami, seniorami z przeciwnej drużyny.
No bardzo się cieszę, że właśnie wygrałem z, z zawodnikami, którzy reprezentują y, barwy Australii na D P S-u, także no jest to na pewno fajny motywator nawet też. No trochę żałuję biegu juniorskiego, gdzie nie dogadałem się trochę z Patrykiem Dolnym, ale wyjaśniliśmy to sobie, także nie mam do niego żalu.
W piątek startujesz w Pomorskiej Lidze Młodzieżowej, czy odpoczywasz i pracujesz nad sprzętem przed kolejnymi meczami ligowymi?
Yy, te zawody jeżdżą yy, koledzy z mojej drużyny, ja zostawiam miejsce im wolne, ponieważ mają trochę mniej startów niż ja. Yy, będę się przygotowywał w Lesznie, a w przyszłym tygodniu mam zaplecze kadry juniorów.